Siema!
Tu para absurdu.
A może powinniśmy powiedzieć Annyeonghaseyo.
안녕하세요. Mów mi Jungkook.
Myślisz, że to przypadek, że Annyeonghaseyo kończy się na yo, jak yo?
<laughs> Jak widzicie, wróciliśmy z naszej wspaniałej podróży po Azji, gdzie zwiedzaliśmy koreańskie mieścia i przedmieścia na naszych... co?
Mieścia, chociaż w sumie byliśmy w Gyeongju, to taka przedmieścia, podmieścia.
A widzisz, więc to jest pod, po, podmieście. Postanowiliśmy w Korei ponownie, jako nadworna para, sprawdzić, co pary robią w Korei.
Bo pierwsza część bardzo Wam się spodobała, dziwnych rzeczy, które robią pary w Korei.
I zanim ktoś się przyczepi, tak, to są dziwne rzeczy dla nas.
Nas. Więc niech tytuł Was nie zmyli, nie mówimy dziwne na zasadzie o...
O Jezu, jacy ci Koreańczycy dziwni.
To jest tylko taki skrót myślowy, że jest to dziwne dla nas, bo my tego nie robimy jako Polacy. Oczywiście te rzeczy nie są jakieś bardzo dziwne, nie z tej ziemi, jacy oni są inni. Po prostu mają taką kulturę i my chcieliśmy się w niej zanurzyć.
Ale zaraz ktoś powie, nie, bo ja tego robię.
A nasza podróż mogła się odbyć dzięki uprzejmości partnera tego odcinka, czyli Polskich Linii Lotniczych LOT.
Jak być może część z was, którzy nas obserwują na Instagramie, wiedzą, lecieliśmy klasą premium, co było niesamowitym doświadczeniem, ponieważ mogliśmy nasze hobbicie nóżki rozprostować i nawet nie dotykaliśmy fotela naszego pasażera z przodu, przed nami. Dzięki temu, że mieliśmy dwie walizki, każdy z nas, mogliśmy przywieźć tyle rzeczy, że Klaudia nagrała prawie godzinny film o tym, jakie rzeczy przywiozła, a i tak nie pokazała rzeczy, które ja sobie przywiozłem, więc pomyślcie, że byłyby dwie godziny filmu z rozpakowywania naszych walizek.
W klasie Premium Economy macie też możliwość skorzystania z bramek też dla klasy biznes, więc szybciej się odprawiacie. No i moim zdaniem w ogóle warto podróżować z liniami lotniczymi LOT na przykład właśnie do Korei Południowej, dlatego że są jedynymi liniami, które mają bezpośredni lot Warszawa-Seul, Seul-Warszawa, więc naprawdę
Więc jak raz wsiądziecie na pokład, to wysiadacie już na koreańskiej ziemi.
koreańskie ziemi.
I mówicie, annyeonghaseyo, babies.
Korea Południowa generalnie można powiedzieć, że jest takim rajem dla par. Tam naprawdę kulturowo bardzo dużo rzeczy, bardzo dużo jakichś spotkań, rozrywek, tradycji jest związanych z tym, żeby z kimś być i celebrować tą miłość. Więc znalezienie rzeczy, które robi się dla par, które robi się tam, a nie robi się u nas, to w ogóle był pikuś, bo było tyle tego.
Teraz was zaskoczę. Koreańczycy robią sobie zdjęcia. A my też robimy sobie zdjęcia. To, co nas bardzo zaskoczyło, że całe życie Koreańczyków kręci się wokół robienia zdjęć. Ale to już nie jest takie robienie zdjęć, że wszędzie, gdzie są, muszą zrobić zdjęcia. To jest pikuś.
Selfie No, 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 no.
To, to, on, chodzi o to, że Koreańczycy mają niesamowicie rozbudowaną infrastrukturę fotograficzną, tak to mogę nazwać. Gdzie nie pójdziecie, macie wspaniałe budki, gdzie możecie sobie w ciągu chwili zrobić zdjęcia z znajomymi i je wywołać, co nam się udało zrobić z naszą koleżanką. Udało nam się również dostać, i to jest to, o czym chcieliśmy wam wspomnieć, do studia fotograficznego, gdzie możecie sobie iść ze swoją drugą połówką, ewentualnie z znajomymi, jak nie macie drugiej połówki, ale lepiej iść z drugą połówką i zrobicie sobie sami profesjonalne zdjęcia, ale to, co jest najlepsze, te zdjęcia robicie sobie dosłownie sami, ponieważ pan fotograf przychodzi, rozstawia wam kamerę, światła i tak dalej, zasuwa zasłonki, puszcza muzykę, daje wam pilota i macie dwadzieścia minut, czy za ile tam zapłaciliście, żebyście sobie zrobili sami takie zdjęcia, jakie chcecie, więc nie macie nieprzyjemnej atmosfery, że fotograf mówi e, wciągnij brzuch, ustaw się tak, tylko po prostu jesteście na swoim.
Taka przyjemność kosztowała nas dwieście złotych za dwadzieścia minut i można by było powiedzieć, że jak na tak krótki czas wykonywania zdjęć to dużo, a z drugiej strony macie dostęp do profesjonalnego setu, najlepszej kamery, najlepszych w ogóle świateł i rzeczywiście w przeciągu tych dwudziestu minut zrobiliśmy osiemdziesiąt profesjonalnych zdjęć, więc chyba nie jest tak źle i mamy super pamiątkę.
Dokładnie. Przy okazji udało się kilka z tych zdjęć nam wydrukować, więc mamy też profesjonalnie wydrukowane zdjęcia, które możemy rozdać naszym znajomym, ale im nie damy.
Żeby włożyli sobie do portfela i pamiętali, że nas kochają.
Oni nie muszą pamiętać po zdjęciach, że nas kochają, po prostu nas kochają.
Moim zdaniem jest to super sprawa, bo my na przykład z Mateuszem, choć jesteśmy parą od ponad ośmiu lat i prowadzimy swój kanał na YouTubie i wydawać by się mogło, że o Jezus Maria, musimy mieć tyle wspaniałych fotek, to naprawdę rzadko kiedy mamy zdjęcie inne niż selfie robione sobie samemu albo jako, jakaś fota przypadkowo zrobiona przez kogoś, kogo zapytamy na ulicy, żeby zrobił nam fotę przed jakimś zabytkiem.
To prawda.
Więc to była ekstra sprawa, że mogliśmy mieć taką sesję profesjonalną, gdzie rzeczywiście jakbyście chcieli, możecie te zdjęcia wywołać, postawić w ramce i nie ma wstydu, nie?
Możemy teraz przez kolejne osiemdziesiąt tygodni raz w tygodniu wrzucać wam kolejne wspaniałe zdjęcie z naszej sesji.
Przygotujcie się na spam takich samych zdjęć.
Ale nie będziemy.
Jak już w poprzednim filmie Wam mówiliśmy, pary w Korei, kiedy są ze sobą długo, to dają sobie pierścionki nawzajem, żeby wszyscy widzieli, że jesteście zajęci. To się nazywa couple rings, czyli parowe pierścionki. Mówiliśmy Wam o tym w poprzednim filmie i wtedy kupiliśmy sobie pierścionki jakieś najtańsze w podziemiach dworca autobusowego, ale tym razem postanowiliśmy zrobić to tak naprawdę na sto procent i idziemy do specjalnej kawiarni, w której samemu robi się srebrne pierścionki, właśnie couple rings. To nie jest tania sprawa, to nie jest tania zabawa. Taki pierścionek.
Możecie iść do kawiarni, gdzie sami robicie pierścionki, więc to jest w ogóle doświadczenie na zupełnie innym poziomie.
Ponieważ przychodzicie do pracowni, przychodzi do was pan ze sztabką srebra i wybieracie sobie, jaki wzór chcecie stworzyć, jakie chcecie na nim dać inicjały, znaki, literki, cokolwiek. I przez około godzinę siedzicie i sobie wytwarzacie sami ten pierścionek. I to nie jest takie, że patrzycie, jak ktoś go dla was robi. Sami go robicie.
To było niesamowite, dlatego że macie poczucie, że to jest coś specjalnego, że to nie jest kupiony, tylko zrobiony. Ja robiłam pierścionek dla Mateusza, Mateusz dla mnie. W środku mamy wygra- wygrawerowane, ja mam M z serduszkiem, Mateusz ma K z gwiazdką. Więc jest to coś naprawdę fajnego, że jeżeli już rzeczywiście decydujecie się na to, żeby sobie wręczyć pierścionki, to takie, które robicie sami od serca, są najlepszym wyborem.
Stwierdziliśmy, że w ogóle fajnie byłoby na przykład jak macie ślub i chcecie, żeby te pierścionki na ślub miały jeszcze większą wartość, że można było sobie samemu coś takiego zrobić. Tym bardziej, że to nie jest aż tak trudne, szczególnie jak macie nad sobą opiekuna, który jest profesjonalistą i wam mówi zróbcie to, zróbcie tamto, więc mega fajna sprawa i szkoda, że w Polsce może jest, a my tego nie znaleźliśmy, ale jeszcze się z tym nie spotkaliśmy.
Specjalnie przyjechaliśmy półtora godziny do Incheon, żeby pokręcić się po Wolim, Woollim Parku. Jest to taki park rozrywki, wiecie, takie standardowe karuzele, tylko ogromne, nie tak jak na Dni Nowej Soli czy waszego miasta. I oprócz Diabelskiego Młynu, który jest takim standardowym, yy, standardową rozrywką dla par, idziemy jeszcze na Tagada Disco, czyli coś, co zalało TikToka, gdzie pary są rzucane na siebie, walczą o życie. Nie wiem, dlaczego ludziom się to podoba, ale jest to ponoć obowiązkowe. Powinno być teraz romantycznie i powinnam się cieszyć, ale myślę tylko o tym, czy ta konstrukcja jest bezpieczna i czy to nie są moje ostatnie chwile. Widzicie te wszystkie napisy tutaj, które są dosłownie wszędzie, po bokach, na ścianach, na suficie. To są historie par koreańskich.
Ciekawe, co się działo.
Chociaż ktoś tam kocha J Y J, widzę, to jest taki, yy, takie trio k-popowe. Nie ma tu żadnych kamer, co się nie zdarza w Korei. Jesteś przez dobre pięć minut w górze, nie widzi cię nikt.
A wystarczą tylko dwie.
Nie wiem, czy <laughs> bezpiecznie jest siedzieć na tych fotelach.
Zeszliśmy z atrakcji, która jest za nami, która się nazywa... Jak się nazywa?
Disco Punk Punk.
Disco Punk Punk. Przede wszystkim nie mogliśmy tego wam nagrać, ponieważ nie pozwalają nagrywać z przyczyn, które zaraz zobaczycie. Pokażemy wam kilka ujęć z tego, z tej atrakcji. Było to niesamowite. Nie dziwimy się, że Koreańczycy uwielbiają się w to bawić, bo to ma taki, macie taki element e, humorystyczny, ponieważ jest D J, który zarządza całym tym kołem. To nie jest tak, że ono się tylko kręci w kółko, tylko ono też skacze i gdzieś tam się zatrzymuje. I jest D J, który do was zagaduje, na przykład jak widzi dwie osoby siedzące daleko od siebie, to mówi: bylibyście idealną parą, ja teraz się zajmę, żebyście byli razem. I tak ich podrzuca, aż na siebie wpadną i tam D J mówi, to teraz ty, chłopaku, trzymaj tą dziewczynę.
W naszym przypadku nie było aż tak źle, ale dostaliśmy bęcki, dlatego że nie znamy koreańskiego, więc jak powiedzieliśmy, że nie mówimy po koreańsku, to nas tam kolega powyrzucał, prawie wypadliśmy z koła, ale była świetna zabawa.
Stwierdzam, że założenie spódnicy dzisiaj było złym pomysłem, bo cały czas latałam z nogami na wierzchu i z czymś jeszcze na wierzchu. W Korei Południowej walentynki to jest nic. Generalnie każdego miesiąca, czternastego dnia coś się dzieje. Są to specjalne dni, w których pary mogą w jakiś sposób celebrować swoją miłość. Jest dzień e, kina, gdzie wszyscy idą do kina, dzień biały dzień, gdzie wręczasz sobie prezenty.
A myślałem, że się szuka białego człowieka. <laughs>
Wszystko, co sobie dusza zapragnie i między innymi my trafiliśmy na Wine Day, czyli dzień wina. A że nie chcieliśmy celebrować tego dnia w taki sposób, że po prostu napijemy się zwykłego europejskiego bieda wina, to postanowiliśmy napić się koreańskiego wina, makgeolli.
To jest o tyle fajne, że co miesiąc możecie swoją drugą połówkę zabrać i nawet nie musicie się za bardzo wysilić, bo macie okazję, o, dzisiaj jest wine day, napijemy się wina, albo dzisiaj jest chicken day, będziemy jedli skrzydełka z kurczaka.
Więc zawsze jakaś randka, nie? Przynajmniej raz w miesiącu coś zrobicie razem, nie?
Jest chicken day?
Nie wiem, mam nadzieję.
Przy okazji też tych okrągłych dat i obchodzenia co miesiąc e, jakichś atrakcji, Koreańczycy też bardziej liczą takie okrągłe ilości dni, które są spędzili, niż lata czy miesiące, więc oni bardzo często obchodzą pierwsze sto dni, pierwsze pięćset dni, tysiąc dni. Nam podczas wyjazdu było najbliżej do trzech tysięcy dni razem, więc stwierdziliśmy, że też gdzieś chcielibyśmy to przetestować. Natomiast to, o co chodzi, to właśnie to też są kolejne okazje, żeby Koreańczycy mogli sobie wręczać jakieś prezenty i celebrować swoją relację.
Albo robić zdjęcia. Dlatego też podglądając inne pary, zauważyliśmy, będąc w Busan, czyli w takim koreańskim Sopocie, <laughs> że tam wiele osób robiło sobie na plaży zdjęcia ze sztucznymi ogniami albo z zimnymi ogniami i tak postanowiliśmy ich po prostu skopiować.
I my też to zrobiliśmy. Skopiować. Jesteśmy, pojechaliśmy do Korei i robiliśmy to, co robią koreańskie pary, palą sztuczne ognie. W Polsce się tego nie robi. Przy okazji Koreańczycy jedenastego listopada, czyli jedenastego jedenastego nie obchodzą AliExpress Day, obchodzą Pepero Day. <laughs> Co?
Mateusz, to jest Dzień Niepodległości Polski, a nie...
A niemniej jednak Koreańczycy obchodzą Pepero Day, czyli jedzą takie paluszki oblane czekoladą i różnymi rzeczami i my też sobie je przywieźliśmy i teraz na wizji będziemy je wpierdzielali, a wy będziecie patrzyli, jak my jemy paluszki, więc my możecie nam zazdrościć.
A wy nie.
Chociaż nie, ja nie mogę jeść, mam aparat założony. Damn it!
To ja zjem. Ja tylko dopowiem, że jest to święto, które jest najbliżej walentynek i chodzi o to, że te paluszki, które są bardzo popularne, najbliżej w sumie, jeżeli mogliście jeść, to poki japońskie, gdzie ich dzień Poki Day też jest jedenastego listopada.
No.
Ciekawe, kto od kogo zżynał.
Dokładnie.
I to jest tak, że y, takie właśnie pepero albo poki wtedy w tym dniu wręczacie osobie, która wam się podoba, albo swoim przyjaciołom.
Wybieram ci najbardziej tradycyjne.
Nie, te były lepsze!
Wiem, <laughs> dlatego ci ich nie dałem. A wy Polaki, czy wy macie pieguski day albo Delicje day? Otóż nie.
Musimy zrobić pieguski day. I to, co robisz jeszcze z osobą, która ci się podoba, ale Mateusz nie chce tego ze mną zrobić, bo się boi, że to wytniecie jako edit, to wkładacie sobie pepero w ten sposób, otoko, i musicie jak najdalej zjeść, aż się nie pocałujecie.
Dokładnie. No, no, no. A i później się wymienia śliną i tym niezmielonym pepero. <laughs> Fu!
Tak. To, co pary jeszcze robią w Korei, to zdecydowanie wróżą.
Mm. Uuu.
Tam naprawdę na każdym rogu, jeżeli traficie na odpowiednią dzielnicę, znajdziecie miejsce, gdzie ktoś wróży z rąk, z tarota, z kart anielskich, z jakichś koreańskich face, chyba też było, że, że z twarzy ci wróżą, jakoś się to nazywało.
Ze stóp?
My znaleźliśmy jeden...
Nie wróżę ci przyszłości w miłości, masz brzydką twarz.
Myślisz, że na tym to polega?
Tak.
My trafiliśmy na jedyne okienko, gdzie było napisane English OK, więc tam sobie weszliśmy.
Mhm. I zostaliśmy oskamowani.
Oskamowani!
Nie, może nie zostaliśmy oskamowani, ale to była taka wersja trialowa, ponieważ jak wchodzicie do środka, to pani się pyta, czy chcecie wersję podstawową, najtańszą, średnią czy rozszerzoną. Nie wiemy, czym się różni podstawowa, najtańsza od średniej, ponieważ mamy wrażenie, że tyle samo trwały. Natomiast pani się pyta, na jaki temat chcecie porozmawiać, zadajecie jej pytanie, ona wam rozkłada tarota. E, możecie się pytać o miłość, o przyszłość waszego związku, o to, czy osoba, w której się zakochaliście, też was kocha. A możecie zapytać o to, czy się wyprowadzicie z Polski, albo o to, czy na przykład jest wam dane rozwijać się w branży, w której już pracujecie. <laughs>
Mamy na to odpowiedź tak.
Tak, możemy tam pracować.
<laughs> I zapłaciliśmy siedemdziesiąt złotych za to, żeby się dowiedzieć, ej, tak, Japonia wam pasuje, jedźcie tam i tak, w sumie fajnie, że robicie filmy, pasuje wam to. siedemdziesiąt złotych!
Yes. Okay, good.
Niemniej jednak widzieliśmy kolejkę par ogromną, które po prostu się piętrzyły i wchodziły tam faktycznie w dwie osoby i zadawały pytania, więc takim głównym, wydaje mi się, że pierwsze kilka, chyba z dziesięć kategorii z piętnastu, to były stricte o sprawy miłosne, o to, czy są do siebie dopasowani fizycznie i tak dalej, i tak dalej, więc mieliśmy przyjemność to przetestować. Jak już wam kiedyś wspominaliśmy, w Korei jest bardzo popularne tworzenie couple rzeczy, couple outfitów, couple bielizny, ale już nie jest to takie modne, żeby być w całym wyposażeniu, w, całym, w całej odzieży, od stóp do głów couple. I teraz bardziej popularne się robi na przykład couple koszulki albo couple buty, dlatego my idziemy sobie dzisiaj kupić couple buty do sklepu, z którego ja już kiedyś sobie kupiłem buty. Jestem z nich na maksa zadowolony, także chodźcie. Wybraliśmy się do sklepu i postanowiliśmy sobie kupić takie same buty, które są niesamowite i stwierdziliśmy, że to jest mega fajne, ponieważ czuliśmy się faktycznie, jakbyśmy byli paczką, że mamy te same buty, że mamy coś wspólnego i wydaje mi się, że to jest fajny taki wyznacznik tego, o patrzcie, jesteśmy parą.
Tak, potem jak chodziliśmy, to tak patrzyliśmy, o, patrz na nasze budki.
Pięć minut.
A propos couple rzeczy, to też trendem jest i zrobimy to teraz dla Was już w Polsce, wymienianie się, jeżeli macie taki sam model telefonów, my mamy akurat model z jabłuszkiem, wymienianie się tą częścią, szufladką na kartę SIM i ja mam srebrny, Mateusz złoty, że potem jak się wymieniacie, to widać tą różnicę.
Aha. Czyli szufladką na kartę. Ale ty masz porysowany. Ja nie chcę.
Oj, dawaj! Tą częścią się wymieniacie. O, i teraz każdy z nas ma troszkę inny kolor. I będziemy pamiętać, że tą prawidłową część ma nasza druga połówka.
Po filmie mi oddasz.
Ostatnia rzecz jest osiemnaście plus.
Sketchy. Uuu, więc wszyscy, którzy nie mają osiemnaście, wyłączają film. Tu, proszę, koniec.
W tej chwili nie, nie możesz oglądać.
Nie patrz. Koreańczycy, jak w ogóle większość mieszkańców Azji, mieszkają na niewielkich powierzchniach. I bardzo często młodzi ludzie, jak chcą swoją drugą połówkę do siebie zaprosić na, ki-, na, na kimchi and chill.
Pierwszy raz, no. <laughs> Nie, u nich się to nazywa, że zapraszam cię na ramion. Albo teraz, czy chcesz zobaczyć mojego kota.
A.
라면 먹고 갈래?
Młode osoby muszą sobie znaleźć przestrzeń, gdzie mogą swoją drugą połówkę zaprosić. I osoby poniżej osiemnastego roku życia, jedyne takie przestrzenie, do których się mogą udać, to są P C bangi, czyli P C roomy, jak zwał, tak zwał, przestrzenie, gdzie pierwotnie miało się po prostu iść i pograć na komputerze.
Ale że zrobiono z tego takie osobne w niektórych P C bangach pokoje, które możesz zamknąć, no to nic
Natomiast czasami młodym ludziom zdarza się tam pograć nie na komputerze, tylko na czymś innym.
sobie.
Natomiast dla osób osiemnaście plus, przez to też, że w Korei długo się mieszka z rodzicami, to osoby powyżej osiemnastego roku życia tą swoją inicjację, jeżeli w tym pokoju z grami nie przeszły, to albo jeżeli ją przeszły, a chcą kontynuować proceder łamania prawa przed, mm, przedmałżeńskiego, to mogą drugą połówkę zaprosić do Love Hotelu. Love Hotele to są niesamowite przestrzenie, ponieważ one są najczęściej umiejscowione w takich kilka hoteli na jednej uliczce, bo one są w dziwnych alejkach.
W dziwnych alejkach, nie?
To jest jak taka ulica przekątna na ulicy pokątnej. To jest tak, że jak idziecie, to jeszcze musicie skręcić w prawo, w lewo, za trzecim śmietnikiem, prosicie kota, żeby wam otworzył uliczkę i tam wchodzicie. To, co jest najlepsze, że te love hotele w większości wypadków mają różne tematy. Udało nam się trafić...
Pokoje tematyczne, tak.
Pokoje tematyczne, dokładnie. Udało nam się na przykład trafić na serię trzech hoteli koło siebie z tej samej marki, właściciela, które miały pokoje w stylu Batmana, e, Cyberpunka.
Ale po całej Korei są rozprzestrzenione hotele, które mają jeszcze dziwniejsze pokoje tematyczne, na przykład o temacie zupki chińskiej albo ich słynnych mleczek bananowych i truskawkowych. Co chcecie, znajdziecie.
Niemniej jednak to są hotele, które się wykupuje na godzinę, dwie godziny i tam po prostu swoją drugą połówką możecie spokojnie spędzić spokojnie czas i spokojnie zająć się sobą.
Przyjechaliśmy tutaj specjalnie na tą ulicę, gdzie jest mnóstwo tych love hoteli i wyobraźcie sobie, że chcieliśmy wejść do środka, żeby zobaczyć, jak te pokoje w ogóle wyglądają, jak cały proces wynajęcia pokoju wygląda, bo to jest tak, że nie ma tam obsługi, żeby było jak najbardziej, wiecie, intymnie, ale wyobraźcie sobie, że do żadnego nas nie wpuścili, wszędzie jak zobaczyli, że jesteśmy z zagranicy, jesteśmy biali, było no allowed, no allowed, więc... Absolutnie rozumiemy, że Koreańczycy przez to, że tam ceny mieszkań są jeszcze gorsze niż u nas, no późno kupują mieszkania, bo po prostu ludzi na to nie stać.
Oj tak.
Więc to jest zrozumiałe, że potrzebują swojej przestrzeni, żeby intymnie spędzić czas. Ale z drugiej strony jest to trochę takie dziwne, że się tak umawiasz. Ej, dzisiaj o dziewiętnastej, dwie godziny w Love Hotelu, spiesz się, bo mamy ograniczony czas.
Myślę, że tak jest. Mi się wydaje, że to jest tak spontaniczne w zasadzie, czy maleńka, fajny dryneczek, soju się leje.
Idziemy?
<laughs> Tu za rogiem mam fajną miejscówkę. W sensie za rogiem, za dwoma, za trzema rogami, tam prosisz Szczerbatego, że tam otworzył drzwi. Tam... I to by było na tyle, jeżeli chodzi o dziwne rzeczy, które robią polskie pary w koreańskiej Korei. Wiemy, że te rzeczy nie są dziwne, a zarazem są dziwne, ponieważ nie są praktykowane w Polsce, ale chcieliśmy je przetestować i wam pokazać. Co?
Dziwne jest to, że niektórych z nich nie ma w Polsce, bo naprawdę większość z nich bardzo nam się podobała.
No.
I w sumie szkoda, że nie mamy takiej kultury par.
To prawda.
W sensie nie szkoda, bo wy nie czujecie tej presji tak jak Koreańczycy, żeby sobie kogoś poznać, aż takiej. A z drugiej strony to naprawdę fajny sposób spędzania czasu.
A teraz wyobraź sobie, koreańska para, dziwne rzeczy, które robią pary w Polsce. I idą na odpust i rzucają petardami pod kościół.
Nic.
<laughs> I to by było na tyle. Nara!